Witajcie moi kochani w najnowszym filmie. Dziś zrobimy sobie haul zakupowy. Pokażę Wam ostatnie rzeczy, które kupiłam dla laleczek Reborn, ale i nie tylko te, które kupiłam, również takie, które odkryłam jakiś czas temu w piwnicy, o których kompletnie zapomniałam, więc pojawią się tutaj w naszej laleczkowej szafie i praktycznie będą jak nowe, ponieważ od paru lat leżały w kartonie jeszcze z poprzedniego mieszkania, więc no to były rzeczy kompletnie zapomniane, aczkolwiek bardzo, bardzo fajne. Więc <laughs> tutaj sobie je po prostu przypomnimy. Jak widzicie, teraz w kołysce leży Ola z Basieńką, troszkę tutaj pozmieniałam. Widać, jak mocno <laughs> różni się Basia od Oli, przez to, że Basia jest niepomalowana. Jest to też inny typ lali, aczkolwiek razem wyglądają uroczo, więc tutaj razem umieściłam je w kołysce. Wielkościowo też są podobne. Natomiast w łóżeczku Chico leży teraz Marysia. Do towarzystwa ma misia Szumisia. Jest ubrana w innym stylu niż tamte dwie lale, ponieważ chciałam ją troszeczkę odróżnić od tamtych dwóch lal, ponieważ jest większa, ma ciemniejsze włoski, jest gabarytowo inna, różni się od tamtych lal, a moim zdaniem tamte dwie lale razem wyglądają lepiej niż właśnie Marysia z Olą. Bardziej tamte jak bliźniaczki, <laughs> chociaż różnią się tym malowaniem. Natomiast tutaj Marysia jest oddzielnie. I co? Pokażę Wam te nasze nowe rzeczy, a na koniec w przyspieszeniu obejrzymy sobie przebieranki. To, co chyba lubicie najbardziej z tego, co zauważyłam. Więc do dzieła. No nie wierzę. Dobre pół godziny odkłaczałam nasze nowe rzeczy. No i co? I Nusia się na nich położyła. Więc już są na pewno całe w kłakach od nowa. Ech, Nusia uwielbia wszystko, co nowe, co zmienione, co gdzieś się przełoży. Coś położy się nowego, coś leży nie w tym miejscu, to no koniecznie musi na tym swoją szanowną położyć. Ej, Nuśka, Nuśka, zwariować z tobą można. No spójrzcie tylko, jak się wtuliła. <laughs> Aż nie mam sumienia jej ruszać. Zresztą, tak jak mówiłam, w naszym domu śpiącego kota się nie przekłada, nie dotyka, ale myślę, że dzisiaj zrobimy wyjątek. Prawda, Nuśka?
Jak widzicie, tych naszych nowych rzeczy jest całkiem sporo, więc postaram się Wam to pokazać w miarę możliwości jak najszybciej. Chociaż wiem, że zawsze tak mówię i jeszcze nigdy mi się to nie udało. No ale spróbujemy. Spróbujemy pokazać to jak najszybciej, żeby niepotrzebnie nie przedłużać tego filmu i żeby nie był kolejnym tasiemcem. I tak, na początek pokażę Wam smoczki. Mamy tak, dwa smoczki z firmy Twist Shake kupione w Pepco. Jak widzicie, albo i nie widzicie, ale chyba widać, są przecenione z 25 zł na 12, więc naprawdę się opłaca. Mam już podobne smoczki, może je odwrócę tutaj w drugą stronę, żeby lepiej je było widać. O, myślę, że teraz jest lepiej. Jeden z moich smoczków jest całkiem czarny w białe kropeczki, natomiast drugi jest biały w szare kropeczki. Te są natomiast transparentne i wydaje mi się, że ciut większe. Zaraz je sobie otworzymy i porównamy do tamtych smoczków, jakie oczywiście znajdę. No i tutaj mamy jeszcze dwa zestawy smoczków z Kika. Wczoraj byłam w Kiku i pierwszy raz zobaczyłam, że w ogóle smoczki mają, bo weszłam właściwie tylko po leginsy, ale zajrzałam jeszcze do mojego ulubionego działu i naprawdę byłam mile zaskoczona tym, że w ogóle mają smoki. <laughs> Nigdy się tam ze smokami nie spotkałam. Ładne wzory, naprawdę ładne. Wzięłam tutaj dwa zestawy od 0 do 6 miesięcy. Są jeszcze zestawy od 6, tam nie pamiętam do ilu, ale tamte wzory są bardziej takie no infantylne, takie naiwne, nie podobają mi się. Te są bardziej nowoczesne, bardziej w tym stylu, który mi się podoba. No, tamte są takie no niespecjalne, więc ich nie brałam. Tutaj zwłaszcza podobają mi się te transparentne, przezroczyste smoczki, ponieważ pasują do wszystkiego. Otwórzmy je sobie może wszystkie i zobaczymy, jak wyglądają z bliska. O, przyszła do nas Nusia. Mam nadzieję, że mi tutaj nie rozwali mojej kompozycji, a jednak troszeczkę próbuję. Idzie się położyć na pozostałych ubrankach. Ej, z tą Nuśką po prostu 7 światów. I tak, tutaj widzicie nadruki na smoczkach z Kika i z Pepco. O, i położyła się na ubrankach, oczywiście. Czekajcie, pokażę Wam. Proszę bardzo, przyszła sobie na ubranka i myje sobie nóżki. Ej, Nuśka, Nuśka. To, co tak skrzypi, to statyw. Dobra, i teraz porównamy sobie szybciutko te smoczki Twist Shake z tymi moimi starymi. Te smoczki występują w różnych kolorach, w różnych wzorach, natomiast w Pepco spotkałam tylko ten jeden transparentny szary. O, położyłam tutaj dwa zestawy obok siebie. Myślałam, że te z Pepco są dużo szersze i te transparentne, te z lewej strony się od siebie różnią. Jak widzicie, nie różnią się wcale, są identyczne. Natomiast ten, który był w moim zestawie wcześniejszym, cały czarny, jak widzicie, jest inny od tego szarego. No i jest obcięty na magnes. Natomiast tamten zostawiłam w całości, więc mam drugi. No i ten jeden zrobimy sobie też na magnesik.
Spójrzcie tylko na Nuśkę, jak się świetnie czuje tutaj na ubrankach. Po prostu kot na wakacjach. <laughs> Jaką ma pozycję, nie mogę. <laughs> Nuśka, co ty sobie tam myjesz? Normalnie kot na plaży, ja pierdzielę jaja. I wszystko w kłakach. I również w Kiku kupiłam taki zestaw, szczoteczkę do włosów z grzebyczkiem za całych 10 zł. Jest też wersja chłopięca niebieska, również jest prześliczna. I tutaj mamy jeszcze taką pluszową kotkę Marii z takim dzyndzelkiem tutaj, właściwie jak taki bryloczek. I kupiłam ją w Rossmannie. Mały biały kotek, coś jak nasza Nusieńka. I tutaj mamy takie gacie do pływania, o których kompletnie zapomniałam, a kupiłam je już jakiś czas temu przez internet. Jak widzicie, są jeszcze nieotwarte. Fajna rzecz, aczkolwiek bardziej dla dzieci niż dla lalek, <laughs> ponieważ dla lalek jest kompletnie nieprzydatna, tym bardziej dla rebornów. No ale fajnie może wyglądać na jakiejś większej silikonowej lali. I tutaj kolejną rzeczą jest taka maskotko, szmatka dla niemowląt. Kupiłam ją na ciuchach, jak widzicie, jeszcze z metką. Zapłaciłam za nią całe 2 złote. Później sobie wygooglowałam nazwę tej firmy, ponieważ wcześniej się z nią nie spotkałam i <laughs> moim ogromnym szokiem było to, że ta szmatko-maskotka była sprzedawana w zestawie z czapeczką taką w paseczki zwykłą i malutkim słonikiem pluszowym. I w sklepie internetowym taki zestaw kosztował ponad 300 zł, 349 jakoś tak. Plus oczywiście przesyłka, więc szczena mi opadła do samej <laughs> ziemi. No tutaj akurat czapeczki i maskotki z tego zestawu nie spotkałam, ale sama ta szmatka jest boska, a cena jaką normalnie kosztuje, jest no nieprawdopodobna za kawałek materiału szyty maszynowo, bo to nie jest szyte ręcznie. No ale jest cudne. I również na ciuchach kupiłam takie urocze sandałki na Marysie. I z tego samego lumpa mamy taką poduszkę, chyba za piątkę, o ile się nie mylę, z cudnym wzorem, z cudnym materiałem w małe niedźwiadki. I tutaj w jakieś, nie wiem, chyba jarzębiny. No i z drugiej strony jest materiał taki waflowy. No jak widzicie, jest urocze. I dalej z lumpa mamy 4 opaseczki i czapeczkę z Newbie. Tych opasek było więcej, ale nie wiem, czy mi je pralka wciągnęła, czy gdzieś mi spadły, bo nie mogę ich znaleźć. No ale jak widzicie, wszystkie były w podobnym stylu. W kwiatuszki, jedna taka fajna pomarańczowa do pomarańczowych ciuszków. Tutaj mamy taki dwupak Z Pepco prześliczny z księżniczkami Disneya. Już wcześniej go spotkałam w Pepco, natomiast akurat wtedy byłam tylko przelotem. No i nie patrzyłam już nawet na te małe ciuszki, gdzieś tam rzucił mi się kątem oka. Później pojechałam do innego Pepco, żeby za nim zobaczyć, nie było go. No i wczoraj na zakupach właśnie na niego trafiłam, na ten dwupak. Prześliczne body w rozmiarze od 0 do 3 miesięcy na 62 cm. No prześliczne księżniczki będą idealne dla Marysi. O, spójrzcie tylko, nóżka niezmordowana dalej drzemie sobie na ubrankach, jeszcze się umościła i szczęśliwa śpi. Aż żal mi będzie <laughs> zabierać jej to spod tyłka. Ptaszki ćwierkają, ona niestety ich nie słyszy, ale naprawdę dzisiaj mamy taką sielankową pogodę. W tej chwili jest 28 stopni, jest super ciepło. Przez ostatni tydzień też było już ponad 20 stopni, więc no już pogoda jest super i oby taka była jak najdłużej. Wczoraj było tylko, wczoraj i przedwczoraj było tylko troszkę chłodniej, natomiast dzisiaj już jest ekstra. I tak, tutaj mamy jeszcze dwie sukienki z Kika, również z wyprzedaży zapłaciłam za nie po 10 zł w rozmiarze 50 i 62. Niestety nie było już 56, bo miałabym dla wszystkich trzech lal. No ale ubierzemy sobie dzisiaj w nie Marysię i Oleńkę. Natomiast jeszcze w międzyczasie spróbuję wymyślić, co ubrać małej Basi silikonce na dzisiejsze przebieranki. I tu również z Kika mamy taką uroczą bluzę z króliczkiem. To jest ten kolor właściwie ciężko określić. To jest ni fiolet, ni róż, to jest coś pomiędzy różem a fioletem. I nie wiem, czy widzicie cenę, ale na wyprzedaży kosztowała 10 zł. I jest to rozmiar 56. No i co? I z dalszymi ubrankami, bo chyba nie mamy już nic takiego nowego z metkami. Reszta ciuszków jest wynaleziona w piwnicy, kupiona na Ciucholandzie, więc przez te ciuszki już przelecimy sobie szybciochem. Zabrałam Nusi spodenki spod główki i zamieniła się teraz w taką kuleczkę. I tak, tutaj mamy dwie apaszki z Ciucholandu, z Batmanem i z czerwonym autobusem. Były prane, aczkolwiek jeszcze nie prasowane, więc wyglądają jak wyglądają. Teraz lecimy spodenki. I tak, pierwszą parą spodenek są takie letnie majty, bardzo cieniutkie, z króliczkiem Peterem. Następnie mamy takie ala jeansowe majciochy, również w podobnym stylu, tylko troszkę mniejsze, też z takiego cienkiego materiału. Tutaj mamy bardzo fajne króliczki.
Jasno-różowe. Tutaj mamy ciemno-różowe porteczki z kotką Marii. Następnie są fajne brązowe gatki z takimi jasno-beżowymi maziakami. Tutaj mamy półśpiochy z dalmatyńczykami. Nie wiem, czy je Wam pokazywałam, ale najwyżej będzie drugi raz. Tutaj mamy takie lamparcie spodenki z H&M-a. Tutaj bardziej chłopięce spodenki w zwierzątka. Tutaj mamy półśpiochy, które tak jak poprzednie spodenki znalazłam w piwnicy. No i kolejne półśpiochy również znalezione w piwnicy w zwykłe, szare, proste, z drobnymi białymi gwiazdeczkami. I tak, teraz mamy pajacyki. Ja sobie tutaj usiądę, będzie mi zapewne wygodniej. Mam nadzieję, że nie będzie mnie tu zbyt wiele widać. I tak, na początek mamy pajacyk w rozmiarze 50, dobrze mówię? Tak, 50. Znaleziony również w piwnicy. Ostatnio chyba miała na sobie go Silikonka w ostatnim filmie. Tak, tutaj z Ciucholandu mamy super pajacyk z F&F. Super, bardzo lubię takie nadruki, bardzo lubię takie wzory. Ekstra tutaj komponują się z naszą pościelą w gąski. Tutaj z tej samej serii, przypuszczam, że z dwupaku, pajacyk w lwy. Tak, tutaj chyba to jest Next albo i coś innego, już nie pamiętam jaka to firma. W każdym bądź razie kupiony wczoraj na ciuchach w niedźwiadki, będzie fajnie komponował się z naszą podusią w niedźwiadki. Jeszcze nie był prany, więc zaraz wyląduje w pralce. Jest ładna pogoda, więc fajnie mi to wszystko wyschnie na balkonie, będzie później ładnie pachnieć świeżym powietrzem. Tak, tutaj mamy z piwnicy śliczny niebieski pajacyk. Bardzo podobny komplecik mam dla Marysi, ten jest dla Oleńki, cudnie lale w nim wyglądają. Tutaj również <laughs> z piwnicy mamy taki fajny welurowy pajacyk z króliczkami. Tutaj z Ciucholandu już troszkę większy pajac w jednym z moich ulubionych lalkowych kolorów, z przepięknym kołnierzykiem, bardzo mi się podoba. No tutaj jedna z fajniejszych rzeczy, oczywiście cała skłaczona przez Nusię, bo przedtem się na tym wyleżała, z napisem Koszmar przed drzemką. To jest jakiś handmade. Myślę, że wszyscy z Was znają słynny film Tima Burtona Nightmare Before Christmas, a tutaj mamy Nightmare Before Naptime. Bardzo fajny, niesamowicie mi się podoba, super będzie. No i tutaj z piwnicy mamy taki rampersik, ponieważ nie ma tutaj stópek z Bambim. Będzie za duży na lale, ale może jakoś fajnie uda się go pozwijać. No i tutaj jeden z moich starych ulubionych pajacyków z Majorala z króliczkiem. Mamy podobny komplecik też dla lali. Niesamowicie go lubię. No ale też jest przyduży.
I tak, tutaj mamy rampersiki. Już jeden rampersik pokazałam Wam razem z pajacykami, ponieważ nie zauważyłam, że nie miał nóżek, ale mniejsza. I tak, pierwszy rampersik z Nexta, tak dobrze mówię, z Nexta, znany wzór Nexta, bardzo fajny, letni, cieniutki rampers. Tutaj mamy takie właściwie spodenki na szelkach z Ciucholandu, super, przepięknie lala w nim wygląda. Widzieliście górę tych szeleczek bodajże na ostatnim szorcie. Tak, tutaj z Ciucholandu mamy prześliczny rampers, prześliczne spodenki na szeleczkach z Kubusia Puchatka. No naprawdę są przeurocze. Tutaj z piwnicy mamy taki rampers, spodenki na szelkach, nie wiem jak to właściwie nazwać, w cudownym kolorze. No i tutaj wczoraj kupiony na Ciucholandzie mały rampersik w kotwice z H&M-u. Jest chyba rozmiar 50, o ile się nie mylę, bo jest taki malutki, tak, 50. I tak, teraz kompleciki. Pierwszy komplecik oczywiście znaleziony w piwnicy. Jest to taki bodziak, jakieś świnki czy miśki różowe. Do tego w komplecie były spodenki, półśpiochy właściwie. I do tego jest jeszcze taki kaftanik. Jak widać, jest to stary zestaw, ale <laughs> naprawdę na lali wygląda prześlicznie. Stary, zapomniany zestawik. Tutaj mamy kolejny zestaw składający się właśnie z takich łapek niedrapek, czapeczki, śliniaczka, półśpiochów i kaftanika z misiami. Widzieliście w tym zestawie ostatnio Marysię. Dobra, zabieramy sobie tutaj na bok. No i tutaj ostatni komplet kupiony na ciuchach. Najpierw w jednym koszu znalazłam te spodenki z Goofym, Kaczorem Donaldem, Pluto. Bardzo mi się spodobały. Wrzuciłam je do koszyka i potem w dwa kosze dalej znalazłam z tymi samymi wzorami kurteczkę. I spodenki, i kurteczka miały metkę. No i tutaj mamy tą uroczą kurteczkę. Super, też dla Marysi wygląda, Marysia w niej wygląda cudnie. I już na koniec zostawiam bodziaki i bluzeczki. Tutaj mamy bodziak z Shein kupiony na ciuchach od zera do miesiąca. Przyznam się Wam, że nigdy w życiu nie zamawiałam nic na Shein, ale jakość tego bodziaka przekonała mnie do tego, że faktycznie mogę spróbować coś tam zamówić. Włożyłam już parę rzeczy do koszyka. Dzisiaj sobie jeszcze popatrzę, co tam do tego dobrać i złożę zamówienie, bo naprawdę ten bodziaczek bardzo, bardzo mi się podoba i jakość jest, powiem Wam szczerze, zaskakująca, bo myślałam, że raczej na tym Shein to są takie typowe chińskie szmaty. A to jest całkiem, całkiem jakościowo fajne. Tak, tutaj z lumpeksu mamy śliczny, maluteńki bodziak z Peterem Rabbitem, przeuroczy. Tutaj po raz kolejny z piwnicy mamy taki bodziak ze słonikiem. Był jeszcze z metką, nigdy nie używany, kompletnie zapomniany.
Tutaj z ciuchów mamy taką śmieszną bluzę z myszką Miki, z myszką Mini. Śmiesznie tak tu przeszyta przy rękawkach. Nie spotkałam się jeszcze z czymś takim. Ale to jest też chyba jakiś handmade, bo... A nie, nie jest handmade, ma metkę. Może to ktoś specjalnie sobie tak przeszył, ale wygląda, że to jest od spodu przeszyte firmowo. No ciekawe. Tak, to jest bluza z George'a. Tutaj wczoraj kupiłam taką fajną bluzeczkę w kwiatuszki. Też chyba jakaś bezfirmowa, jakiś no-name. Nie, George. George od 0 do 3 miesięcy. Jak widzicie, zmiętolona, bo jeszcze nie była prana, ale zaraz pranko będę nastawiać, więc zaraz trafi do pralki. Tutaj taki piwniczny bodziak w paseczki, biało-czerwone paseczki też może się do czegoś przydać. No i również z piwnicy taki kaftanik z różnymi postaciami Disneya. Myślę, że na silikonkę będzie fajny. Silikonka nie wiem czemu bardziej mi wygląda na chłopca niż na dziewczynkę, no ale jest dziewczynką, więc staram się ją ubierać w dziewczęce wzory. I tak, wszystkie rzeczy Wam już pokazałam. Teraz zabierzemy się za przebieranie laleczek w przyspieszeniu oczywiście. No i co? I na koniec pokażę Wam, jak wyglądają sobie wszystkie razem. I tutaj jeszcze na koniec mamy taką jeansową sukieneczkę z łatkami w kształcie kotków. Pokazuję ją Wam oddzielnie, ponieważ Nusia przysłoniła mi ją swoją szanowną i dopiero jak wstała się przeciągnąć, to zauważyłam, że jeszcze jedna rzecz pod jej tyłkiem została. No więc sukieneczkę macie na koniec.
I już na koniec macie wszystkie trzy dziewczynki przebrane, reborny w nowe ciuszki, natomiast silikonce ubrałam jeden z moich ulubionych bodziaków, który już jest z nami dość długo, ale no naprawdę bardzo, bardzo go lubię. Kupiłam go jakieś 7 lat temu na ciuchach i do tej pory jest z nami i naprawdę, i tak jak mówię, to jest jeden z moich ulubionych bodziaków. Wszystkie trzy dziewczynki przebrane i tutaj jeszcze na koniec, właściwie powinnam od tego zacząć, ale zapomniałam, więc mówię na koniec. Chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za 3000 subskrybentów na naszym kanale. Ta magiczna liczba wybiła w tym tygodniu. Właśnie zastanawiałam się, czy w ogóle... Ach, wybaczcie, zadzwonił telefon i zapomniałam, o czym mówiłam. A, już wiem. Chciałam Wam powiedzieć, że zastanawiałam się nad tym, czy te 3000 uzbiera się przed tym, jak wrzucę filmik z numerem 150. I jak widzicie, udało się, z czego bardzo się cieszę. Zastanawiałam się też, czy nie zrobić konkursu z tej okazji, ale mając w pamięci zachowanie niektórych osób po ostatnim konkursie, stwierdziłam, że jednak szkoda mi na to czasu, nerwów, pieniędzy, więc no niestety konkursu nie będzie, ale postaram się zrobić jakieś bonusowe filmiki z tej okazji. To co, na dziś to tyle, nie będę już przedłużać. I jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Wam za te 3000, za obecność na moim kanale, za mnóstwo pozytywnych komentarzy, za mnóstwo ciepłych słów, które skierowaliście pod moim adresem. Bardzo Wam za to dziękuję, jestem Wam bardzo wdzięczna, naprawdę dajecie mi porządnego kopa do tego, żeby działać dalej, żeby nagrywać dalej. O, przyszedł Rudzik. Rudzika nie było od wczoraj, bardzo się o niego martwiłam. Super. To co? Ja nie przedłużam. Pójdę zaraz nakarmić Rudzika, bo na pewno jest głodny, jak tyle czasu go nie było. To co? Trzymajcie się ciepło, bądźcie zdrowi i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!